Jesteśmy we Wrocławiu, we wrocławskiej czasoprzestrzeni, czyli Centrum Kultury między innymi akademickiej, w którym odbywa się drugi Kongres Rodziców Osób LGBTQIA+. Bardziej oficjalnie chcielibyśmy Was powitać na drugim Kongresie Rodziców Osób LGBTQIA. Dzień dobry. Plus. Dobrze, niech będzie ten plus. No. Jest to wydarzenie, w którym rodzice osób LGBT spotykają się. To jest ich przestrzeń, bezpieczna przestrzeń na to, aby mogli ze sobą porozmawiać, wymienić swoje doświadczenia, aby mogli wspólnie budować swoją wspólnotę i aby na bazie wspólnych doświadczeń przekazywanych między sobą w tych mniej lub bardziej formalnych spotkaniach nabierali siły do tej codziennej, nie chcę powiedzieć walki, ale do codziennych zmagań i stawaniu się coraz lepszymi przyjaciółmi swoich tęczowych dzieci.
Ja chcę powiedzieć przede wszystkim na początku, że my wiemy. Wiemy, ile dzieciaków LGBTQIA+ ma złe myśli, myśli samobójcze. Wiemy, w jakim stanie jest polska psychiatria dziecięca. Wiemy, jak kulawe jest prawo, które choćby zmusza do pozywania rodziców przy uznaniu tranzycji. Wiemy i wiemy, że należy poczynić zmianę. Ta zmiana musi się odbywać poprzez upowszechnianie tej wiedzy. Dlatego naszym obowiązkiem, naszym wielkim obowiązkiem, również jako rodziców, ja jestem rodzicem, jest mówić w kółko. Człowiek to nie ideologia. Prawa człowieka to nie kontrowersja. Równość, równouprawnienie to nie jest temat zastępczy. Miłość to miłość.